Dzień dobry wszystkim hodowcom. Chciałem tu dzisiaj zaprezentować jeszcze kilkanaście młodych do odstąpienia, które się nadają, niektóre starymi są obrączkami, niektóre są z nowymi jeszcze z tego roku, bo już obrączek nie ma. I chciałem tu zaprezentować bardzo fajne gołąbki z rozpłodu. Tutaj gołąbek jest jeden po imbredzie zero zero dwa Kopman. To będzie chyba samiczka, bo samczyk jest zamówiony do Kielc. Będzie wysyłany w tym tygodniu. To jest zero zero dwa Kopman Łepuch. A zarazem on jest wnukiem do zero zero dwa. A samiczka jego jest podwójną wnuczką Jupitera. Gołąbek o numerze pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia. A gniaździak samiczka, yy, to będzie samiczka, a samczyk jest do... Wygląda na samiczkę. To jest jeden gołąbek. Tu będą dwa gniaździaki. Gołąbek pięćdziesiąt trzy jedenaście nową obrączką. To jest z linii Bartka Morela od Grzesia Buganika, co zakupiłem samca połowego. Bardzo ładnej budowy te gołąbki. Są dwa. To jest z linii Hubenów dwieście sześćdziesiąt dwa, a zarazem ten gołąb ma w sobie para-, panoramę. Ale matka tych gołąbków to jest znów inbred Hubena. Naparowałem tą parę na linię Huben. Matka to jest inbred Huben od Łepuchów. Tu będą dwa gniaździaki. Drugi gniaździak, tylko starszą obrączką. dwadzieścia pięć zero dziewięć. Też ładnej budowy. To jest po tej samej parze. To są gniaździaki dwa. Tutaj następną parę takich nakrapianych ciemnych z rozpłodu. To są po imbredzie Kittla. Ojciec zimbredowany na Kittla, ten dwieście sześćdziesiąt cztery, i matka zimbredowana też na Kittla. Super gołąbki. Ładne skrzydło. To będą dwa gniaździaki. Drugi gołąbek to jest czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt. To jest z tamtego roku obrączki obydwa mają. To będzie samiczka.
Tutaj chciałem zaprezentować gołąbka jednego, bo jeden <clears throat> Paweł z Wrocławia wziął tydzień temu gołąbka. To jest super gołąbek zlotowanego gołębnika, znaczy się, bo jednym gołębnikiem lotuje wdowcami, a drugim gniazdówką. Ten gołąbek to jest ma, ojciec jego to jest z linii Elektro, po imbredzie Elektro, co posiadam, niebieski białolot, co siadł z Brukseli dwa ty tydzień temu, yy, siódmy na sekcję, dwudziesty szósty na oddział, gdzie nie miałem włączonych anten. Nie spodziewałem się tego lotu takiego szybkiego, bo byłby może i nawet w trójce ten gołąb mój z Brukseli w oddziale, bo tu kolega z naszej sekcji dwa pierwsze dostał dwadzieścia osiem po super gołębie hodowca też, którego go pozdrawiam, Krzyśka Jaszewskiego. No i tutaj, a matka tego gołąbka to jest gołąb y, znów lotowana jako młoda, ale zwichrowane skrzydło, stuprocentowa szpak Leo Horemans i po tej imbredzie szpaczce yy, wiosny. To jest po lotnikach. Gołąbek o numerze pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt cztery. <clears throat> Chciałbym nadmienić, że wczoraj żeśmy mieli lot, no piątą serię dostałem yy, z tej trzysta dwadzieścia kilometrów. No lot się udał. Z Brukseli był bardzo szybki lot, gdzie anten właśnie nie miałem podłączonych, gdzie tam dali mi znać, że gołąb, wybiegłem z domu. No gołąb już siedział, kiedy go wbiłem to trzynasta czterdzieści trzy. No i no trudno, to jest przypadek taki. Ale loty są bardzo nieudane. W jednym tygodniu lecą, w drugim wracają te gołębie, przechodzą od tyłu. Chciałem tutaj zaprezentować jeszcze kilka młodych. Tutaj następny gołąbek o numerze pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści trzy. Będą dwa gniaździaki. Ojciec jego jest siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć inbred Olimpiady Mędrysy, co zakupiłem te gołębie od Boryczki. Są tu dwa gniaździaki, jeden szymel, ale matka ich to jest matka ich jest stuprocentowa wiosna inbred tego szpaka starszego. pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści cztery następny gołąbek. Nie bój się. Oni tro, troszkę mniejsze są.
O, to są dwa gniaździaki. Po imbredzie siedemdziesiąt dziewięć Mędrysy, słynnego gołębia. Tu następny gołąbek. Yy, to jest pięćdziesiąt pięć trzydzieści. To będą dwa gniaździaki. To jest imbred Faraona Mariusza Chłopieckiego, imbred zarazem to jest Faraon, to się nazywa, tylko to jest z linii Finekę pięć tysięcy, ale matka ich to jest zimbredowana już u mnie Ryśka Pawłowskiego, tych najlepszych olimpijczyków między sobą i dałem to do tego samca. Tu jest jeden gołąbek nową obrączką, pięćdziesiąt pięć trzydzieści. Drugi gołąbek pięćdziesiąt pięć trzydzieści dziewięć. To jest niebieski na białolotek z jednej strony. Też ładnej budowy gołąbek. To jest gołąbek pięćdziesiąt pięć trzydzieści dziewięć. To jest stuprocentowy Tadek Drozd z naszego oddziału, co leciał u nas. Super hodowca, które też mam super gołębie od niego. To jest ojciec, to jest z linii z starego tego siwego, a matka to jest z linii Pajka słynnego. To jest jeden gołąbek. siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery. To jest drugi Drozda gołąb, tylko po drugiej parze, bo z tej linii Pajka to ja mam parę sztuk. To jest linia starego siwego i linia tego Pajka. Ja mam około dziesięciu do dwunastu gołębi oryginalnych od Tadeusza Drozda. pięćdziesiąt pięć trzydzieści trzy. To jest po imbredzie gniaździak, po imbredzie Faraon, co wcześniej pokazywałem gołąbka, a matka zimbredowana na olimpiadę z tych słynnych gołębi Ryśka Pawłowskiego. On jest nową obrączką.
I tutaj jeszcze są parę sztuk. To jest gołąbek o numerze siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt. Też po super parze złożonych, co już dwa trzy lata są ze sobą. To jest inbred Dakara Wojciecha Handerka z dwudziestego roku, co go posiadam od Piszczaka. A matka to jest wnuczka olimpiady Manfreda Buli w kategorii A od Paterniaków Petryszyna. To jest jeden gołąbek. Następny gołąbek e, sześćdziesiąt zero zero. To jest gołąbek po kopytkach, po synie Rokiego. Posiadam też syna Rokiego kopytki, ale matka jego to jest oryginalna samica Ryśka Pawłowskiego z linii Olimpiady. czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem to jest kopytko. Tu będą dwa gniaździaki. Kopytko z linii tych najlepszych olimp, yy, co robili mu yy, z rozpłodu. Nawet mam gołębie z dziewiętnastego roku od Adama Kopytki, ale matka tego gołąbka to jest znów po imbredzie Jana Hojzmana, moja lotniczka. Ja ją wycofałem z lotu dwuletnią, dlatego że coś na skrzydło ma zwichrowane. Tu będą dwa gniaździaki. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt dziewięć. To jest cała para tu będzie yy, wiosny z Leo Horemansa wiosny, ale po imbredzie Lukiego słynnego. To jest ładny gołąbek, to jest z nową obrączką siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt dziewięć. dwadzieścia pięć zero trzy to jest, będą tutaj też dwa gniaździaki.
To jest ojciec Jan Heusmann i matka to jest z linii Jana Heusmanna. To jest na imbret naparowane, co są też u mnie lotniki. Tu będą dwa gniaździaczki. szesnaście czterysta siedemdziesiąt jeden. Też będą tu dwa gniaździaki. To jest po baku siedemnaście Tomka Nawrota. Tej trzysetki wnuka posiadam od Tomka Nawrota. Ale matka jego to jest szmaragd razy u mnie wychowana razy z imbret Baka siedemnaście. Ja tą parę nakrzyżowałem razem. Drugi jest gołąbek czarny, bo ojciec jest niebieski, a samiczka czarna białolotka. O, tutaj będzie ten czarny. To jest po tej samej parze. szesnaście czterysta sześćdziesiąt trzy. Następny go-, gołąbek to jest z tej samej pary, czarny. Yy, po ojcu, wnuku yy, Baka siedemnaście Tomka Nawrota. Yy, trzysetki w końcówce Belga, co od, posiada Raf, yy, Rafał Pasoń. Ale matka tego gołębia to jest po imbredzie Baka siedemnaście, a ojcu Szmaragdzie słynnym imbredzie. Tu są te dwa gniaździaki. <coughs> Następny gołąbek czterdzieści dwa osiemdziesiąt osiem. To będą dwa gniaździaki ciemne. To jest po słynnym cerebrycie yy, Ryśka Pawłowskiego. Ale matka to jest imbret Witkopa Gerings. Drugi gołąbek sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt dwa, ciemny białolot. To jest po tym cerebrycie Pawłowskiego słynnym, a matka imbret Witkopa yy, Gerings. Następny gołąbek dwadzieścia pięć dwanaście. To jest z linii Houben.
Zarazem on, to jest gołąb Daniela Kałużnego, rodzice. Też super gołębie latają. Tam jest jedna strona Houben, z drugiej strony to jest po najlepszej tej lotniczce okręgu. Tu będą dwa gniaździaki. pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści jeden, tak. To jest drugi gniaździak. Cała ro-, y, rodzice, ojciec i matka to jest Daniela Kałużnego z Głogowa. Następny gołąbek dwadzieścia pięć czterdzieści trzy. dwadzieścia pięć czterdzieści trzy. Jest. To jest drugi gniaździak. Po imbredzie ojciec Jan Heusman i matka Jan Heusman. czterdzieści dwa sześćdziesiąt siedem. To jest drugi gniaździak tego gołębia, co pokazywałem wcześniej. Kopytko razy Jan Heusman po mojej lotniczce dwuletniej. Następny gołąbek czterdzieści dwa sześćdziesiąt jeden to jest czarny. To jest po Marcinie, co zakupiłem od Marcina Kowalczyka na wspólne gołębniki te gołąbki. Tam jest z linii Harda Krugiera też super gołębie, ładnej budowy. Tu będzie drugi gniaździak jego. czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dwa. czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dwa to jest i po imbredzie Hurricana pięćdziesiąt jeden, z tego dwanaście piętnaście to będzie samiczka.
Ale yy, matka jego to jest Tomka Nawrota, yy, Jupiter razy z tej podwójnego wnuka Jupitera z linii. To jest jeden gniaździak był tylko. Tutaj gołąbek czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt siedem. To jest kopytko. To jest po synie jedynki. A zarazem samica jest u mnie wychowana z linii jedynki na zero sześćdziesiąt dwa samicy tej pstrej, co na kuprze mają plamy. Z tej pary był na Barcelonie, znaczy się na Brukseli, wrócił gołąb, ale bez konkursu, bo to też był szybki lot, przewiało gołębie. I tu ostatni gołąbek to już jest siedemdziesiąt trzy czterdzieści trzy. To jest z linii Horemansa. To jest, wcześniej pokazywałem jednego gołąbka z linii Leo Horemans Wiosna. Ale matka jego to jest inbred słynnego Lukiego. No chciałem nadmienić, jakby ktoś potrzebował te gołąbki, to idzie się z ceną ze wszystkim dogadać, bo tam są jeszcze gołąbki, e, chyba z pięć gołąbków do dziesięciu może w gołębniku rozpłodowym, znaczy się w gołębniku lotowym, co z gniazda lecą, też już tam już prawie jedzą. I tutaj na gołębniku jeszcze są, gołębie się klują następne. Ktoś jakby chciał do rozpłodu, to proszę dzwonić, uchowam, połączę pary. No. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam, dobrego lotu życzę.